Siemano mordy, z tej strony Neon, słuchajcie, i zacznę tego vloga przy naszym sklepiku. Zapraszam bardzo serdecznie na toneon.pl, bo jak wiecie, już niedawno wystartował preorder płyty. W tym vlogu dowiecie się tak naprawdę kilku mega, mega fajnych rzeczy o naszych ostatnich dniach, o ostatnich rzeczach, które się u nas działy. Zostały tutaj udokumentowane prawdopodobnie najważniejsze chwile mojego życia, odkąd jestem na YouTubie, dlatego to będzie dosyć ważny film dla mnie mimo wszystko. Zobaczycie na tym vlogu po kolei, jak przyszły nam pierwsza partia koszulek, jak nam przyszła, jak mieliśmy premierę naszej piosenki Neonowy Świat i równocześnie otwarcie sklepu i preorderu, oraz jak potem podpisywałem płyty razem z Wojem i z Sinoxem, dlatego życzę miłego oglądania. Przyszły nam właśnie koszulki, słuchajcie! Przyszły nam właśnie koszulki i słuchajcie, jest mega ważna sprawa. Po pierwsze, jakość jest mega dowalona, w sensie jestem mega zadowolony z tego, jak one wyglądają. Jakby teraz dopiero je sortujemy na rozmiary i wszystko będziemy, słuchajcie, z Damiankiem pakowali, więc jak będziecie zamawiali już na sklepie te wszystkie rzeczy, które tutaj widzicie w tym momencie, to możecie mieć świadomość, że dotykałem tego zamówienia, ja albo Damianek, ktoś z nas dotykał tego zamówienia <laughs> i własnymi rączkami to pakowaliśmy tak naprawdę.
Jak to... Panie Bartłomieju, ja ci powiem, że kurczę, tutaj dużo nowości jeszcze się powie niedługo, jak...
Ale jestem podjarany! Jestem, słuchajcie, na maksa podjarany tym wszystkim, że teraz będzie można w ogóle z tego sklepu nagrywać te wszystkie rzeczy po prostu, jak to robimy, jak się tym zajmujemy. Myślę, że to będzie mega ciekawe na vlogi, mega mnie to po prostu jara. Jak widzicie, do każdej z tych koszulek podchodzimy z niesamowitym szacunkiem i miłością. Kocham każdą z tych koszulek, słuchajcie, dlatego będziemy teraz sobie to sortowali na rozmiary, układali na tych półkach, na tych regałach z tyłu. Niedługo przyjdą nam kolejne rzeczy, przyjdą płyty, słuchajcie, przyjdą boksy.
Na które musicie czekać, bo jak zarzucisz, stary, tam wiesz, te nowości, to oni wszyscy będą, no będą, wiesz, bardzo zadowoleni.
Ja myślę, że będziecie zadowoleni, myślimy też nad fajnymi gratisami dla was i innymi rzeczami, żebyście od razu na sklepie czuli po prostu, że to jest coś mega.
Wiesz, o co mi teraz chodzi, nie?
Będą też właśnie gadżety, o których nie mówię do teraz, bo chcę, żebyście po prostu zobaczyli to wszystko, jak wyjdzie. Póki co pokazuję wam to, co mogę pokazać, czyli koszulki, które no już nam przyszły po prostu. Pierwsza oczywiście, jakby pierwsze zamówienie, tak, pierwsza partia tych koszulek.
Partia.
No i będziemy teraz to sortowali. Nie mogę się doczekać. 10 kwietnia, słuchajcie, jest start preorderu i będzie można to wszystko tak naprawdę zamawiać. Będzie można zamawiać przede wszystkim płytę i boksa, dlatego mega się jaram. Więcej szczegółów się za niedługo dowiecie, bo nie chcę jeszcze wszystkiego zdradzać, ale mamy kilka super mega planów na ten sklep. Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Neon, słuchajcie, i zaraz jest premiera naszego klipu Neonowy Świat. No siedzę sobie w magazynie, słuchajcie, naszego sklepu toneon.pl i jestem po prostu, no nie wiem nawet co powiedzieć, łeb mi pęka, naprawdę łeb mi pęka, mam tyle myśli w głowie i takie emocje z tym związane, że zaraz tu wybuchnę! I nie żartuję totalnie. Słuchajcie, jaram się niesamowicie, bo czeka już pełno osób i normalnie To jest piękna sprawa. To jest coś pięknego, to wszystko, co się tutaj dzieje. I to, co jest najgorsze, słuchajcie, to jeszcze teraz, przed startem, ogarniamy pełno rzeczy na ostatnią chwilę. W tym momencie chłopaki jeszcze pracują nad stroną internetową, bo nam mieliśmy kilka problemów, jak zawsze musi być. Mam nadzieję, że wszystko się uda, trzymajcie za nas kciuki. Dzisiaj postaram się nagrać to, co się dzieje tuż przed tym wszystkim i to, co się dzieje po. Więc mam nadzieję, że wszystko nam się uda, słuchajcie, i że wszystko będzie pięknie i ładnie. Jeden, jak nie najważniejszy dzień w moim życiu, słuchajcie.
Co się dzieje?
Słuchajcie, to, co się stało, to jest niemożliwe po prostu. Wszystko nam się udało. Wszystko wystartowało tak, jak miało wystartować. Nuta robi fajne wyświetlenia. Na sklepie mamy większą liczbę zamówień, niż byliśmy w ogóle przygotowani. Myśleliśmy, że to wszystko się będzie działo w miesiąc. Mamy to w 20 minut, słuchajcie. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale to jest tylko dowód na to, że nie można się zatrzymywać, trzeba napieprzać dalej. Ja już nawet nie wiem, co gadam, bo mi się tak w bani kręci, mam taki helikopter.
<laughs>
Słuchajcie, mordy, jesteśmy w tym momencie w naszym sklepie i będziemy podpisywali płytki. To jest tylko, słuchajcie, mała część płytek, które mamy w tym momencie i naprawdę jestem mega podjarany. Będziemy podpisywali to złotymi markerami, będzie podpis Woja, Sinoxa oraz mój, każdy, kto zamówił płytkę w preorderze i mieści się w ilości sztuk płyt, które podpiszemy, czyli około 500, będzie miał podpis. Będziemy sobie te płyty też numerować, więc będziecie mogli sprawdzić potem, którą płytkę macie. No i oczywiście bardzo bym prosił, słuchajcie, żeby pierwsze 10 płyt, pierwsze 10 numerów podpisanych przez nas, czyli numery 1, 2, 3, 4, 5, bla bla bla, napisały do mnie na Instagramie i wysłały mi zdjęcie. Bardzo bym o to prosił, żeby te pierwsze 10 osób wysłało mi po prostu zdjęcie swojej płytki. Jak nastawienie, chłopaki, do podpisywania?
O, bardzo dobrze.
Zakładamy, słuchajcie, również rękawiczki. Tutaj oczywiście wszystkie standardziki pięknie zachowane. Jesteśmy kulturalni. Ogólnie to jest ciekawe o tyle, że te płytki będą schły też dosyć długo, czyli będziemy musieli odkładać je na bok i potem będą musiały schnąć przez jakiś czas, więc to podpisywanie może nam zająć po prostu masę czasu. Tym bardziej, że nie spodziewałem się, że tyle płyt tak szybko pójdzie. Jestem z was niesamowicie dumny i bardzo wam za to dziękuję. Jeżeli jeszcze nie masz swojej płytki, no to śpiesz się, bo oczywiście nakład jest limitowany. No i jeżeli... Bardzo bym chciał po prostu, żeby każdy, komu zależało na płycie, miał tą płytkę, miał tego boksika, czy co tam chce, więc zapraszam oczywiście na toneon.pl. My lecimy z pierwszą płytką. Będziemy... Patrzcie w ogóle, jak to wygląda niesamowicie. Jestem mega podjarany. Pozwolę sobie wyjąć tutaj jedną płytkę, żeby wam pokazać. Patrzcie na to. Złoty tył, piękne neony, słuchajcie na tym. No i to, co już pokazywałem nieraz, czyli pięknie połyskujące się napisy. Niesamowita sprawa, jestem dumny z tego, po prostu jestem z tej płyty tak dumny i jara mnie niesamowicie. Dobra, zaczynam już podpisywać pierwszą płytkę, żeby się nie rozgadywać. Dobrze, leci dalej. Niestety Paweł nie dał rady być z nami dzisiaj, więc niestety podpisywanie płytek będzie bez Paliona, ale pozdrawiam go bardzo serdecznie, bo bez niego też by to nie powstało. I słuchajcie, może numer będę tu stawiał, co? To jest legendarna, pierwsza podpisana przez nas płyta. Pierwsza płytka, słuchajcie, więc jest sztos.
Patrzcie, to też się super odbija, te napisy.
Czyli co, teraz jeszcze 10, nie?
No.
9! <laughs> Musi być 10.
Tak, ale będziemy... Nie wiem, jak wy uważacie, chłopaki, ale ja bym był za tym, żeby numerować wszystkie płyty, które podpisujemy. Ja mogę machać podpis i od razu numerek walić, bo to mogłoby być całkiem ciekawe. Dobra, lecimy z kolejnymi, słuchajcie. Gdzie to będziemy odkładać? Ewentualnie możemy poprosić Kubusia czy kogoś, żeby nam pomógł tutaj. Dobra, będę leciał już od razu z grubej rury. Słuchajcie, podpisaliśmy właśnie już 50 płyt i mam dla was niesamowitą informację, to jest naprawdę mega sprawa. Postanowiłem, że chcę zrobić coś specjalnego, coś takiego, co będą mieli moi widzowie ode mnie, ci co oglądają kanał, żeby po prostu, żeby wam się fajnie robiło zakupy na toneon.pl. W każdym filmie mrygnie w pewnym momencie kod i on będzie żył przez 48 godzin. Jeżeli chcecie mieć po prostu zniżkę na sklepie, to musicie sobie wypatrzeć ten kod w filmie i sobie go użyć przy zakupie. Życzę wam, słuchajcie, powodzenia w szukaniu kodziku. No i myślę, że to jest fajna akcja, bo każdy ma szansę takie same, żeby po prostu sobie zgarnąć jakąś zniżkę na sklepie. Przy okazji, jeśli chodzi o te płytki, to chcę wam pokazać, że 50. płytka jest specjalna. Jest tam serduszko, jakaś buźka i tak dalej. I co jakiś czas będzie taka specjalna płytka dla was, która będzie oprócz podpisów zawierała jakieś tam specjalne znaczki czy cokolwiek. Jeżeli będziecie mieli płytkę z tymi znaczkami, też możecie dawać znać. I mam nadzieję, że te wszystkie zamówienia bardzo wam poprawią humor. Te płytki będą po prostu fajnie się sprawdzały, fajnie wyglądały na waszych półkach, fajnie wam się będzie tego słuchało. Jest to no, najważniejszy, tak naprawdę najważniejsza rzecz w moim życiu do tej pory z takich zawodowych rzeczy i takich marzeń, bo zawsze marzyłem o tym, żeby podpisywać płytkę, żeby puścić coś takiego. Nie sądziłem, że to zrobię w wieku 20 lat, więc naprawdę dziękuję wam jeszcze raz wszystkim bardzo za to, że się do tego przyczyniliście. Chce mi się czasami płakać, jak na to patrzę ze szczęścia, bo to jest coś pięknego na maksa, a my sobie lecimy, słuchajcie, dalej do podpisywania płytek. Mordy, słuchajcie, jest już ciemno za oknem, my dalej podpisujemy płyty i zaraz będzie 250 numer, jest 241 w tym momencie. Płyty będą podpisane do 250 numeru, dlatego tak z góry tylko mówię, że jak ktoś nie będzie miał numerku na płycie, to oznacza, że już jest ponad 250 płytka, ale nie martwcie się, to nie zmienia faktu, że i tak będziemy chcieli robić przez cały czas mega dużo fajnych akcji dla was, żebyście byli z tego zadowoleni po prostu. Jak chłopaki oceniacie na razie podpisywanie płytek? Jakie to jest dla was uczucie w ogóle?
Bardzo fajnie. Ręka jeszcze nie boli na szczęście.
A mnie trochę pobolała, szczerze powiem.
To jest ciekawe, że to zajęło tak naprawdę dużo, dużo więcej czasu niż myślałem, ale zdecydowanie warto i na pewno jest to super przeżycie, to podpisywanie płyt. <laughs> Ale nie spodziewałem się, że zajmie nam to cały dzień praktycznie. To jest interesujące, tym bardziej, że wydawało mi się, że 500 płyt do podpisania to nie jest wcale jakaś taka, wiecie o co chodzi, ogromna ilość. Wydawało mi się, że to jest do zrobienia, tak do machnięcia, a tu się okazuje, że jednak jest to dosyć spora ilość.
Już mi się miejsce skończyło.
Mnie oczy strasznie bolą od tego podpisywania.
Słuchajcie, zakończyliśmy już podpisywanie płyt. Mamy tutaj wszystkie podpisane płyty. Tutaj jeszcze ich masa leży i się suszy. Reszta już jest w kartonach, słuchajcie. Dużo czasu to zajęło. Dużo, ale mega, mega jestem szczęśliwy. Mówię za każdym razem to samo w każdej scence. Nie wiem już co mam mówić. Przypominam przede wszystkim, że w tych filmach, które będą teraz się pojawiały na kanale, w każdym filmie będzie pojawił się jakiś kod ze zniżką na sklepie, więc wychwytujcie te kody, bądźcie na każdym filmie, zostawiajcie łapę w górę i subskrypcję na kanale. Niedługo mega teledyski dla was i mega, mega specjalne rzeczy, takie, których się nie spodziewacie, ponieważ chcemy ciągle podnosić poprzeczkę, chcemy dla was robić coraz mocniejsze rzeczy i to się zdecydowanie, mam nadzieję, udaje. Możecie dać znać w komentarzach, dawać jakieś propozycje, wskazówki. No i dziękuję wam za to, że jesteście. Miejcie się dobrze. Pa, pa.